W poniedziałek 9 maja w Pruszczu Gdańskim odbyły się obchody upamiętniające 66. rocznicę zakończenia w Europie II wojny światowej. Uroczystość została zorganizowana przez Związek Inwalidów Wojennych RP oraz Radę Powiatu Gdańskiego. Obchody zostały podzielone na 3 etapy. Najpierw odbyło się spotkanie kombatantów w siedzibie Starostwa Powiatowego.
Druga część uroczystości z udziałem pocztów sztandarowych, szkół, młodzieży i co bardzo cieszy również dzieci z przedszkola odbyła się na placu Jana Pawła II. No i ta część ostatnia w miejscu, w którym się w tej chwili tutaj znajdujemy, przy ulicy Zastawnej, na terenie cmentarza żołnierzy Armii Radzieckiej.
Takie daty jak 3 maja, 11 listopada czy 24 marca kształtują naszą świadomość. Dzięki nim skuteczniej utrwalają nam się kolejne lekcje wyciągnięte przez Polskę i Polaków.
Musimy tą lekcję przypominać, przypominać tych, którzy swoim bohaterstwem ocalili nas i przypominać tych, którzy swoją beztroską i nieodpowiedzialnością doprowadzili do tego bezprecedensowego, najtragiczniejszego w historii ludzkości wydarzenia.
Druga wojna światowa pochłonęła życie blisko 80 milionów ludzi, powodując przy tym niewyobrażalne straty materialne i niematerialne. Pamięć o tych wydarzeniach jest bardzo ważna, choćby po to, żeby nie powtarzać błędów z przeszłości.